W dzisiejszym filmie przejdę jedną z najcięższych gier Pokémon, czyli Pokemon Y tylko typem trującym. Zasady są takie, że nie mogę używać przedmiotów leczących podczas walk oraz gram z level capami. Żeby nie przedłużać, jeszcze szybko poproszę o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji i zapraszam do oglądania. Gra zaczyna się od tego, że nasza własna matka rodzicielka atakuje nas fletchlingiem, żebyśmy się obudzili, ale nie! Tak być nie będzie, to jest koniec, dzisiaj jest ten dzień, kiedy się buntuję i nie dam tak co więcej pomiatać. A no dobra, mamusiu, mam z sąsiadami pogadać. Tak, jasne, jasne, już, już, już lecę. Oj, coś się w Matrixie zepsuło. Dobra, ale wracając, potem gdy już powiedziałem im, że mają do mnie mówić Lil T, mogłem wybrać sobie startera. Jako już szóstej generacji żaden starter nie ma podtypu Poison, to uznałem, że randomizerem zamienię Chespina na Weedla, który jest pierwszym Pokemonem trującym, którego możemy sobie na dziko złapać. A no i w sumie jedynym, którego możemy mieć do pierwszej odznaki. No, Weedle jest Pokemonem jakim jest, więc bez zaskoczenia to cała sauna, czy jak ona tam ma, no pokonała mnie swoim frołkiem. Początkowy etap tym samym Weedlem był serio ciężki. Poison Sting naprawdę mało bił większości Pokemonom. Główny damage wchodził z zatrucia, jak wszedł oczywiście, a oponenci niemalże Weedle one-shotowali. Ale no w miarę szybko ewoluował do Kakuny, więc trochę lepiej było z tą defensywą, a jak stał się w Beedrillem, to w ogóle SC wyjechał poza skalę. Co nie zmienia faktu, że jak już wspominałem, to nie mam dostępu do innego trującego Pokemona na ten moment, więc pierwszą liderkę Violę muszę pokonać samym Beedrillem. No i ogólnie ta walka polega tylko i wyłącznie na szczęściu, bo tak naprawdę żeby ją pokonać, to trzeba po pokonaniu Surskita wbić 13 poziom, by Beedrill poznał Focus Energy po to, by jak najwięcej free ataków Vivillona było krytyczne. A czemu tak? No bo Vivillon zwiększa sobie defense Hardena, więc kluczowe tutaj jest trafianie jak najwięcej i jak najwięcej krytów. A więc tą walkę można wygrać za pierwszym albo i można za 30 razem. Mi się udało za nie wiem którym razem, bo nie chcę mi się tego liczyć, ale udało mi się pokonać Beedrillowi, zostało 5 HP. Północ od miasta złapałem w końcu kolejny dodatek do drużyny, Budew, i po przejściu tej drogi dotarłem do Lumiose City, gdzie spotkaliśmy profesora tego regionu, czyli profesora Sycamora, z którym się mierzymy. Ma on 3 startery z Kanto i po pokonaniu go daje nam możliwość wzięcia sobie jednego startera. Jak się zapewne domyślacie, interesuje mnie jeden, więc go pokonuję i pora wybrać Nie wiem, do czego tu doszło, ale mam taką teorię, że randomizer, który użyłem, by zmienić Chespina na Weedla, ma jakiś problem i gdy coś się zmieni w standardowych starterach, to automatycznie randomizuje startery z Kanto, albo ogólnie randomizer, niezależnie co zrobisz, to zawsze startery randomizuje, no nie mam pojęcia. Ale niestety równa się to z tym, że nie mogę mieć Venusaura. No cóż, trudno. Następnie na drodze piątej znalazłem hordę Galpinów, więc jak położyłem czterech z nich do spania, to złapałem sobie ostatniego, który został. Później drogę blokuje nam Snorlax, którego trzeba obudzić pokefletem, którego nabywamy w zamku na drodze szóstej i na tej drodze łapiemy sobie Venipida, który skacze na nas z drzewa, a w tych trawach po bokach można jeszcze złapać Odisha. Budew ewoluował do Roseli, obudziłem Snorlaxa, którego szybciutko ponownie położyłem do snu oraz zaraz za nim w kwiatka złapałem Croagunka, a w Connecting Cave Zubata. Zaraz na drodze ósmej można złapać jeszcze Sevipera, ale ja go nie łapałem, bo i tak raczej bym go nie używał. Następnie udajemy się do kolejnej jaskini, chyba po skamielinę fabularnie, albo te skamieliny dostajemy przypadkiem, nie wiem, nie interesuje mnie ta fabuła. Ale na miejscu po raz pierwszy mamy do czynienia z Team Flare, których przeganiamy z jaskini i od naukowca możemy dostać jedną z dwóch skamielin i niestety żadna z nich nie jest typu, który nas dzisiaj interesuje. Wreszcie możemy udać się do Cyllage City, w którym znajduje się druga odznaka. W ogóle nie wiem, czy wy też to spostrzegliście, ale mam wrażenie, że między pierwszą a drugą odznaką jest taki cholernie długi odstęp, a już potem to jest taki speedrun tych odznak. No, ale wracając w walkę z Grantem. Walkę zacząłem od Toxic Spikesów Beedrilla, ale tak sobie teraz myślę, to chuje po co? A, ale on nie sparaliżował. Jednym takedownem zabrał mi życia aż do 19 HP i następnie Twinidem go zatrułem i obiłem dość mocno. Wiedząc, że się wyleczy ponownie, użyłem Twinidla, zabierając mu życie do połowy, a następnie dobił Beedrilla Aurora Beamem. Dobiłem go Roserią, następnie zabrałem jemu Tyruntowi życie do czerwonego Giga Drainem, ale niestety Roselia padła i walkę już dokończyłem Croagunkiem. Przechodzę przez kolejną drogę, na której Galpin ewoluował do Swalota i na końcu drogi dochodzę do Geosenge, chyba tak się to czyta, Town. Chcąc wyjść z miasta, zaczepia nas kolejna liderka Korina, która się z nami mierzy ze swoimi dwoma Lucario, a drobnego Croagunka to nic strasznego i sam ją wysolował. Na wschód od miasta napotkałem hordę składającą się z czterech męskich Nidoranów i jednej żeńskiej. Nie wiem, czy oni coś sugerują tym, czy co. No ale no szanujmy się, Nidoranka nie dodać do drużynki to jak zgrzeszyć. Złapałem więc sobie męskiego, bo jakoś preferuję po prostu Nidokinga, ale do Nidoqueen nic nie mam. W Reflection Cave znalazłem Moonstone'a i ewoluowałem na 23 poziomie Nidorino w tego jakże cudownego Nidokinga. Po wyjściu z jaskini docieramy do Shalour City, udajemy się do wieży tajemnic, by móc dostać możliwość mega ewolucji, nie mając żadnego Pokemona, który może mega ewoluować. Oczywiście Serena stawia jakiś tam opór, ale szybko jej pokazuje, gdzie jej miejsce i po walce z nią Whirlipede ewoluował do Scolipeda, ale jeszcze zanim dostanę mega bransoletę, muszę pokonać Korinę jeszcze raz, aczkolwiek tym razem w jej sali, w której Golbat ewoluował do Crobata. Po Kasante w ogóle ogarnąłem, że można w tym mieście kupić TM do Poison Jaba oraz do Diga, więc od razu te dwa TM-y kupiłem i Poison Jaba nauczyłem niemalże każdego, kogo mogłem, a następnie zmierzyłem się z Koriną. Walka zaczyna się od dostania fake outem przez jej Mienfoo, przez co został zatruty przez Poison Pointa Roselii. Ustawiłem następnie Toxic Spikes i pokonałem go jednym Giga Drainem, lecząc się do fulla. Jej Machoke przeżył Wing Attack od Crobata, który prawie padł od jednego krytycznego Rock Tomba. Wiedziałem, że się wyleczy, więc użyłem jeszcze raz Wing Attacka i Crobat postanowił odwdzięczyć się krytykiem. Hawluczy Crobat jeszcze zdążył zbić życie do połowy, no i z Palm Sludge'em walkę zakończyłem Swallotem. Wróciłem na wieżę, gdzie Corin, jak się okazało, było za mało wpierdolu ode mnie i chciała się zmierzyć na mega ewolucję. I no niestety widzowie, to tylko koniec odcinka. No w tej walce musiałem użyć Mega Lucario, który nie jest trujący, więc dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Peace. Nie no dobra, żartuję. Jak ktoś się dał nabrać i wyszedł z tego filmu, to beka z niego. Tak jak mówiłem, teraz gra się zmienia w jakiś speedrun odznak, bo nie ma w sumie co tu więcej gadać. I udajemy się na czwartą odznakę typu trawiastego i no zresztą widzicie, jakie mam Pokemony, co nie. Pokonując tego lidera, zyskujemy możliwość używania Fly poza walką, więc się cofnąłem do poprzedniej lokacji, gdzie przy pomocy surfa na Laprasie złapałem Tentakula oraz Good Rodem złowiłem Skrelpa. Wróciłem się do miasta, z którego udałem się na południe na Route 13, gdzie przy pomocy Dowsing Machine znalazłem kartę potrzebną do wejścia do chyba elektrowni, w której znajduje się Team Flare. I bez kitu nie wiem, co za imbecyl wymyślił ten fragment, ale kurwa, musimy zrobić obejście do drugiej strony, gdzie mierzymy się z sześcioma chyba członkami Teamu Flare, gdzie na końcu po wejściu na schody mierzymy się z kolejną dwójką i to tyle. W sensie nie lubię zagadek i tak dalej, ale kurwa, taki sidequest, gdzie tylko się napierdala, jest taki bez sensu. W I równie dobrze by tego fragmentu gry mogło nie być. No ale dobra, idziemy ponownie do Lumiose, chodząc tym razem do drugiej strony i udajemy się na kolejną odznakę, tym razem elektryczną. W ogóle tutaj chciałem sobie do niego podejść, by wbić przy pomocy Rare Candy Level Cap do tej walki, ale nagle walka się zaczęła, więc XD trochę. Ale pamiętajmy, że jesteśmy w szóstej generacji, tak. Emolga padła od Chipawaya i Poison Jaba. Postanowiłem zostać Nidokingiem na Magnetona, by go zone-shotować czterokrotnym Digiem, ale zapomniało mi się, że może on mieć Sturdy i dobił Nidokinga. Następnie Croagunk dwa razy nie dał rady go pokonać Mud Bombem, bo się leczył i padł na jednego strzała. Dobiłem go Bug Bite'em Scolipeda, no i jego ostatni Heliolisk padł od dwóch Poison Jabów. Croagunk ewoluował do Toxicroaka potem, gdy wbiłem mu wcześniejszy level cap, no i progresując dalej spotkałem dzikiego Hauntera, o którym totalnie zapomniałem, że jest tutaj, więc szybkie yoink. Ewoluowałem w końcu Roselia do Roserade i udałem się już na szóstą odznakę, która jest typu Fairy, więc się zapewne domyślacie, że ów sala nie sprawiała mi jakichś większych problemów, więc nie ma co tu gadać. Następnie złapałem Skorupiego oraz Haunter ewoluował do Gengara na 37 poziomie, bo o tym w sumie nie mówiłem, ale randomizerem ustawiłem również opcję, która sprawia, że takie Pokemony jak Haunter ewoluują bez trade'ów. Przy pomocy Flya cofnąłem się do Lumiose City i kupiłem TM Swords Dance. Pozwólcie, że skipnę teraz do kolejnej odznaki, bo serio nic się ciekawego tutaj nie działo przez ten fragment. No i właśnie kolejna sala jest typu psychicznego, więc na pewno będzie niesamowicie ciężka i sprawi, że się posram przez to. Walkę zacząłem od zone-shotowania Sigilypha Gengarem. Slowking przeżył i użył Yawna, więc zmieniłem na Scolipeda, którym chciałem się wzmocnić Swords Dance'em i zmienić na Drapiona, ale padł na hita, co nie zmienia faktu, że i tak wystawiłem Drapiona, który zone-shotował Slowkinga krytycznym Night Slashem, a Meowstica dwoma Night Slashami i to tyle z tej sali, także no. Dobra, mamy już 7 odznak, więc klasycznie dla gier Pokémon mamy teraz etap plądrowania bazy złego teamu i nawet w tej grze jest to tak bardzo spierdolone, w sensie nie za bardzo przepadam za tymi etapami w grach Pokémon, ale tutaj to naprawdę nie jest jakkolwiek interesujące. Pod koniec wszystkiego przebudzamy Yveltara i następnie walczymy po raz ostatni z Lysandrem. Mienshao padł na jednego Dazzling Gleama, Pyro na jednego Revenge'a, Honchkrow na dwa Thunderbolty, Gyaradosa chciałem zone-shotować Thunderboltem Gengara, ale nie zaskoczył, bo skurczybyk użył Mega Ewolucji, więc dostał tylko połowę, plus Paraliż i to on zone-shotował Gengara i Scolipedem dobiłem go Steamrollerem. Było jakieś rzeczy, które nikogo nie obchodzą i ja walka z ostatnim liderem. Użyłem jednego Swords Dance'a i Baton Passa zmieniłem na Drapiona, który przyjął Ice Beama, a następnie zone-shotował Abomasnowa. Cryogonala niestety nie dał rady pokonać ze względu na konfuzję, a za to Toxicroak dał radę, ale dalej nie dał rady zdjąć Avalugga, którego już Gengar dał radę pokonać. Następnie podczas przechodzenia Victory Road zmierzyłem się ostatni raz z Sereną. Drapion zdjął Meowstica dwoma Night Slashami, wystawiłem Nidokinga na Delphoxa, który jak legenda z legend przeżył na jednym HP i na jednego strzała zajęł swojego oponenta. Udowodnił tym, że królem nie jest tylko z nazwy. Dragalge obił Altarię poniżej połowy życia i ponownie narodziła się nam się legenda, bo przeżywa na 4 HP i pokonuje Altarię. Absol padł na jednego Low Sweepa, a Jolteon na dwa Poison Jaby. Przelazłem przez Victory Road, docierając do ligi i tu, widzowie, muszę wam coś powiedzieć. Tak jak w przypadku poprzedniego odcinka, nie jestem za bardzo z siebie dumny, co odjebałem w tej lidze, bo właśnie Nic nie odjebałem. Wpierw zmierzyłem się z Malwą, czyli specjalistką od typu ognistego. Pyroara zdjąłem dwoma surfami Dragalgę, na Torkora wystawiłem Nidokinga, który Digiem niestety zadał mniej niż połowę, po czym urwał Earthquake'iem, wzmocnionym wcześniej przez Curse'a do 30 HP. W swoim ostatnim akcie jeszcze go zatruł Poison Jabem i padł. Starania Nidokinga poszło na mardo, bo się wyleczyła Full Restorem, co nie zmienia faktu, że Dragalge i tego pokonał dwoma surfami. Talonflame zadał mi sporo Brave Birdem, ale się zatruł i sam ledwo zipie teraz i ostatecznie padli obydwaj w tej samej turze. I ostatniego Pokemona Chandelura zone-shotowałem Gengarem. Jako kolejnego postanowiłem najebać Wikstroma od Steel Type'ów. Klefkim nastawił dwa razy Spikes i padł na jednego Diga. Probopass przez Sturdy przeżył na jednym HP i się wyleczył, więc obiłem go wpierw Thunderboltem i kolejnym Digiem go załatwiłem. Toxicroak prawie pokonał jego Scizora, ale nieskutecznie. Dalej się szmaciarz wyleczył i dobił Nidokinga, tu i tak go obił Digiem dość mocno. Dobiłem go Gengarem, a Jesus urwał też mocno z Shadowballem, ale przeżył i jednym hitem zdjął Gengara i walkę skończyłem Drapionem. Następnie Siebold od Water Type'ów. Drapionem raz obiłem Clawitzera Cross Poisonem, ale dostał konfuzji, przez co nic więcej nie zrobił. Thunderbolt Gengara go pokonał, Gyarados został wyjebany do zaświatów oraz chłop dalej myślał, że spamowanie Full Restorami coś mu da, ale jak widzicie, nie dało. Ostatnią członkinią jest Drasna, która specjalizuje się w smoczych typach. Zacząłem walkę od Swords Dance'ów z Scolipedem, który przeżył na 10 HP starcie. Baton Passu zmieniłem na Drapiona, który jednym Night Slashem pokonał jego Dragalgę. Altaria przeżyła na może jednym HP i dalej się zaczęła leczyć, co jak już się domyślacie, nic jej nie dało. Noivern niestety był szybszy i dobił Drapiona. Wystawiłem więc Gengara, który by przeżył i dobił Noiverna, ale drugi Dragon Pulse, który dostał, był krytyczny. Wysłałem do akcji Dragalgę, który dostał Super Fangiem i dobił Noiverna. Ustawiłem Toxic na Druddigonie i padł na jednego Dragon Taila. Scolipede mocno obił go Steamrollerem, ale padł, bo zapomniałem o Skinie. I walkę zakończył kto inny jak nie król. Oraz teraz czas na walkę z Dianthą, która w sumie to nie ma żadnej specjalizacji. No może specjalizuje się w dostawaniu w pierdolu. Ponownie walkę zacząłem od Swords Dance'ów, ale tym razem wymaksowałem sobie atak. Po dwóch Steamrollerach Hawlucha przeżył dosłownie jednym HP. Wiedząc, że się wyleczy, zmieniłem Baton Passa na Drapiona, który urwał od razu 100 HP z Flying Pressa, ale i tak na hita zdjął Hawluchę. No Tyrantrumowi zadał w sumie nic i padł, chociaż Recoil z Head Smasha zadał mu sporo. Dobiłem go Gengarem, zdjąłem nim jeszcze Gourgeista. Aurorusa pokonałem jednym Low Sweepem Toxicroaka. Goodra Gengar nie dał rady pokonać przez Full Restora, ale Toxicroak już się zdjął dwoma Poison Jabami. Ostatnim Pokemonem jest Mega Gardevoir, która padła na jednego krytycznego Poison Jaba. Następnie mieliśmy jeszcze jakąś walkę z tym typkiem od broni, ale tu nie ma co gadać więcej. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku.